Dzień dobry, moi drodzy. Witam w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj odcinek bardzo nietypowy. A dlaczego? No to zaraz zobaczycie. Zacznę jednak od tego, że w pewnym momencie na mojej drodze pojawiły się inne środowiska programowania. Oczywiście Java, C++, ale pojawił się także Scratch. Ten Scratch, którego, że tak powiem, męczą w szkołach podstawowych praktycznie przez kilka lat. I w zasadzie pomysł był taki, żeby nauczyć dzieciaki programowania, takiego obiektowego programowania, i wytworzono takie bajkowe środowisko właśnie tego Scratcha. No, ma to pewien sens, natomiast tak naprawdę my tutaj tylko jakby układamy klocki, które odzwierciedlają pewien algorytm, który wykonywać ma ten kotek, czy to inne jakieś tam zwierzątko, czy inna postać, która została zaprogramowana przez prawdziwych programistów, bo tak naprawdę no, tym Scratchem za bardzo tutaj nie poszalejemy, możemy się bawić tym Scratchem, możemy próbować rozumieć programowanie, natomiast samo sensu stricte programowaniem to nie jest. Natomiast w pewnym momencie w tym Scratchu pojawiła się potrzeba wytworzenia programu sortującego dane. To jest istotny problem ze względów programistycznych i takie sortowanie, takich rodzajów sortowań jest kilka. Dlaczego to jest, znaczy może nie dlaczego to jest ważny problem, ale na wagę tego problemu już zwracano uwagę, pisząc to dzieło wiekopomne. Tutaj w dalszej części tej książki jest o sortowaniu, o kilku metodach sortowania, między innymi o sortowaniu bąbelkowym również. Także tutaj już od dawna poświęcano temu problemowi czas. Ja w ówczesnym czasie, kiedy zajmowałem się kilka dekad temu programowaniem w Basic, jako jeszcze nastolatek, nie przykładałem zbytniej uwagi do problemu sortowania. Natomiast ten problem sortowania się pojawił. No i dlaczego nietypowy odcinek? Dlatego, że za chwilę zobaczycie, jak wygląda algorytm, jak wygląda program w Scratchu, a później pokażę, jak wygląda on w Atari Basic. No to zapraszam.
Mamy tutaj kod w Scratchu. Kod do tak zwanego sortowania bąbelkowego. Sortowanie bąbelkowe, czyli porównujemy ze sobą dwie pierwsze jakieś wartości. Jeżeli pierwsza jest większa od drugiej, to zamieniamy je miejscami, ale do tego potrzebne nam jest przechowanie jednej wartości w takiej pamięci podręcznej, żeby ta wartość druga nie zastąpiła tej pierwszej. Tą pierwszą musimy gdzieś przechować. Ja tutaj ustawiłem, że tak powiem, taką tablicę składającą się z 6 jakichś wartości. Na początku, kiedy klikniemy, te wartości nam się tutaj ustawią, a następnie wszystko się posortuje. Może zobaczmy w pełnym oknie, jak to wygląda. Już są w zasadzie posortowane, czyli tak na dobrą sprawę, no tutaj się nic nie wydarzyło. Zobaczmy zatem, odsuńmy kawałek programu do tego miejsca, klikamy i w tym momencie dane są tak jak w programie wpisane, tak? Tutaj wpisujemy dane bezpośrednio do programu. Dobrze jest też ustawić ten save i licznik, takie dwie zmienne, które tutaj utworzyłem, na 0 na początku, żeby na początku to elegancko tutaj wyglądało. 0 i 0. Mamy 6 składników nieposortowanych. Teraz przypinamy resztę tego programu i tutaj zaczyna się zabawa. Mamy powtarzać tak długo, z ilu elementów tą listę, z ilu elementów składa się ta lista, minus 1, bo przy sortowaniu bąbelkowym zawsze przy mniej 1 niż ilość składników można posortować. Czyli jeżeli lista składa się z 10 składników, to w 9 takich krokach jesteśmy w stanie posortować. Jeżeli lista składa się z 20, to w 19 krokach i tak dalej, i tak dalej.
Ustawiamy licznik sobie na 1. Następnie mamy drugą pętlę, pętlę w pętli, która mówi nam, że licznik równa się długość w liście. Chodzi o to, że będziemy tak długo zliczać, aż osiągniemy 6. Tak? 6 mamy na liście składników. I właśnie, pierwszy warunek, jeżeli element z licznika jest większy od licznik plus 1, czyli jakby pierwsza wartość jest większa od drugiej wartości z listy, to wówczas ustawiamy tą pamięć podręczną, którą nazwałem tutaj save, na ten pierwszy element z listy, żeby nam po prostu to nie uciekło. A potem element z listy, ten pierwszy podmieniamy na ten drugi podmieniamy na ten pierwszy. O. No i znowuż przepisujemy tę drugą wartość do tego safe'u, żeby potem w następnym kroku z tego skorzystać. No i pętla się wykonuje kolejny raz i bierzemy, dodaje nam się o 1, a następnie znowu się to zlicza i porównuje. Bo tu mamy zmień licznik o 1, tak? Czyli dodaje nam się 1 i znowu porównuje się druga z trzecią wartość, potem trzecia z czwartą, czwarta z piątą, piąta z szóstą. I przechodzimy potem do następnego kroku, aż w końcu się nam wszystko posortuje. Tak ten kod wygląda w Scratchu. I teraz zobaczmy, jak to działa. Mamy nieposortowane. Klikam flagę i momentalnie się to mi sortuje.
No właśnie. A teraz zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Nie chodzi tutaj jakby o wielkość programu, bo tam są po prostu pewne kafelki kolorowe, które możemy też zmniejszać, zwiększać. Natomiast tutaj mamy czcionkę ustaloną. Natomiast program mieści się prawie na jednym ekranie. Minimalnie go zatrzymam.
Co ja jeszcze tutaj dorzuciłem od siebie w tym programie, bo ten program napisałem później, jakby inspirując się Scratchem. Wymyśliłem sobie w ten sposób, że dlaczego ja mam się ograniczać w ilości sortowanych liczb. Czyli najpierw komputer się mnie pyta, ile liczb chcesz posortować. No i mamy input ile, tak? Tutaj muszę podać wartość. Powiem tak, że nie będzie tutaj opcji takiej, że w nieskończoność, bo tutaj granicą jest szerokość ekranu. Te liczby powinny zmieścić się na jednej szerokości ekranu. Oczywiście mogę to obejść, nie ma problemu, ale ja tak na szybko zrobiłem ten program, żeby tutaj, więc tutaj spokojnie wejdzie 12 na pewno. Mamy 40 kolumn, to szybciutko sobie policzmy, jeżeli jedna wartość zajmuje około tam 3 kolumny, a może więcej, zaraz zobaczymy, przeliczymy to sobie. Gdyby zajmowała 3, bo dwucyfrowa liczba niech będzie plus jeden odstęp, to 40 to ponad 10 spokojnie wejdzie. No, zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Tak jak w Scratchu. Aha, i teraz tak, input ile? Zadimowane mam A, ile minus 1.
Tutaj chodzi o to, że tworzymy tablicę od 0 do tej wartości, którą chcę osiągnąć. To znaczy, jeśli chcę wprowadzić 6 danych, no to będę podawał 1, 2, 3, 4, 5, 6 jako dane, tak? Natomiast tabela zaczyna się od 0, w związku z czym będzie 0, 1, 2, 3, 4, 5. Dlatego a ile minus 1.
Od Q równe 0 to ile minus 1, czyli już wchodzimy w pętlę pierwszą programu. Bo w Scratchu tam były wpisane te wartości w tabelce takiej, tak? A tutaj ja sam będę wprowadzał te dane. Tak? Więc tutaj nie ma tego elementu wpisania tych danych, bo tak jak powiedziałem, zrobiłem ten program bardziej uniwersalny. Ja mogę sobie tutaj już za każdym razem nowe dane wpisywać, a tam to musiałbym od nowu z palca wpisywać. No też trzeba gdzieś to wpisać, prawda? Natomiast no generalnie tu jest troszeczkę inaczej. I teraz mam tutaj tą zmienną save. Ona jest wyzerowana, tak żeby było ok. A tutaj, o, w tej pętli w 20 linii zeruję sobie te wszystkie wartości, które miałbym wprowadzać, tak? Czyli do tego tutaj mam tablicę zawierającą Q elementów, czyli właśnie ile minus 1.
W zasadzie mogłoby być ile. No dobra. CHR $125, czyli czyszczenie ekranu. I teraz tak, podaj, tu będzie ile, ale to jest już wyrzuci mi tą wartość, którą tu wcześniej wpisałem. Podaj na przykład 10 liczb, tak? I tu od 0 do 99 ustaliłem sobie, że będziemy sortować dwucyfrowe liczby, bo chciałem, że tak powiem, żeby jakby więcej ich mi się zmieściło na ekranie, bo jakbym wielkie liczby robił, to by więcej zajmowały na ekranie, mniej by weszło w jednej linijce. I teraz tak, for z równe 0, nie, tak naprawdę właśnie tutaj się zaczyna ta pętla programu, bo tu było to zerowanie danych. Dobra, nieważne. For z równe 0, tu ile minus 1, input x, czyli podajemy wartość, a od z równa się x, czyli przypisujemy tą wartość, next z. Taka pętelka. I mamy znowu, dlaczego tu jest ile minus 2 i ile minus 2? Bo sortujemy parami i ja tutaj właśnie odejmując 1, tutaj odejmuję aż 2, bo dodam 1 właśnie tutaj, r plus 1. Może to nie jest zbyt przejrzyste, co mówię, ale posiłkując się może tamtym listingiem byłoby prościej. No i tutaj właśnie w tych dwóch pętlach R i L, w tych dwóch pętlach z tymi zmiennymi R i L dokonuje się całe sortowanie. Ono właśnie przebiega tyle razy, ile trzeba, czyli niby ile minus 2, ale tak naprawdę będzie ile minus 1. Zobaczycie, że to działa. No i co? Tyle. No, tutaj jakby odcinek nietypowy, bo pokazuje tylko tak naprawdę dwa środowiska zupełnie bardzo od siebie odmienne i może faktycznie komuś wydawać się, że to jest niezrozumiałe, to jest zawiłe, natomiast to działa trochę inaczej. Ok, i nie ma takiej grafiki jak tam. No dobra. Tutaj ile liczb chcesz posortować? Na przykład zrobimy sobie, no niech będzie to 10. No i podaj 10 liczb, właśnie to jest ta wartość zmienna 10, tak? Gdybym wpisał 8, to byłoby podaj 8 liczb od 0 do 99. No i tutaj mogę zrobić tak, że będę podawał po kolei, ale od końca, żeby on całkowicie mi przesortował to, bo gdybym od 1 do 10 podawał w porządku już, no to nie byłoby sortowanie potrzebne. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I w programie jest jedna pętla spowalniająca, bo tak naprawdę on posortowałby to jeszcze szybciej, ale ja specjalnie ją zastosowałem, żebyście tu widzieli, jak to mruga, jak się zmienia. Jak ta jedynka z ostatniej pozycji będzie wędrować na górę, na przód, znaczy nie na górę, tylko na przód. Oczywiście mogłem to graficznie pionowo zrobić, Nie ma problemu, więcej wtedy by weszło, bo 24 mam linię do dyspozycji. Zobaczcie, wypisuję i zobaczcie, i już ta jedyneczka sobie wędruje, a tu już są w porządku. 7, 6, 5 i tu jedynka wędruje, wędruje, wędruje i dotrze aż tu i się program zakończy. Mogłem tu jeszcze odbić jakąś wolną lub pustą linią. Lub też na przykład, nie wiem, zrobić komentarz, naciśnij dowolny klawisz i po klawiszu od nowa, a tu mamy jeszcze raz od nowa. Ile liczb chcesz posortować? No na przykład niech będzie no 10, jak zrobię 12, to już wjadę na to, a w ogóle to właśnie miałem to zrobić wcześniej, ale tego nie zrobiłem. I tutaj mam właśnie position R razy 3,12. Przesunę to niżej, żeby właśnie mi nie wchodziło, a niech będzie 19. I tu dalej, bo tu w każdym miejscu muszę to zmienić. Position R plus 1 razy 3 i 19. Dobra, zatwierdź. I jeszcze mam tutaj w 120 linii position R razy 3, 19. Position R plus 1 razy 3, 19. Mam nadzieję, że to już wszystkie zmiany. A tu for time równe 1 to 30, next time to jest właśnie pętla spowalniająca. Teraz ją skrócę, nie będę jej całkiem kasował, ale skrócę ją dosyć skrajnie do 3, czyli będzie tylko do 3 liczyć, nie do 30. OK. Ile liczb chcesz posortować? A niech będzie 12 teraz. I teraz na przykład już sobie tutaj powymyślam. Jeżeli wpiszę dwie takie same liczby, też nic się nie stanie, on mi je posortuje, tylko że jedna będzie za drugą. Na przykład tutaj jest 34, tu jeszcze wpiszę 34 raz. Nie wiem tam. O, i wypisuję i sortujemy. Już widać, że 98 jest najwyższą wartością, potem 97, 78. Już dochodzimy do końca. No właśnie. 1, 2, 5, 7, 23, 34, 34. To jest właśnie ten moment. 38, 58, 6, 78, 90. No właśnie i tak możemy się tutaj bawić. Gdybym całkowicie zlikwidował tą pętlę w linii spowalniającą, 125 to jest linia, już jej nie ma w programie. I na przykład tak jak było w oryginale, 6 liczb chciałem sobie posortować i niech będzie O, co ja piszę? <laughs> Pojedyncza. 6, 3, 4, 2, 1 i 5 chyba jeszcze nie ma. No i teraz spróbujemy. Posortowane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.